Witam, witam, łapałem tego typu. Zapraszam, zapraszam, tego typu. Zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie, dziękuję, że coraz was więcej. Udostępniacie kanał, jest czterysta siedemnaście, jak się nie mylę. Tego typu, bardzo się cieszę. Tego typu. Widzowie, bardzo się cieszę. Ja tu jestem kucharzem tego typu, widzowie. Ja tu mam obowiązek zrobić obiad dziewczynom tego typu. Wow, łobabem, trzeba iść do przodu, nie do tyłu, tego typu, widzowie. Jak wiecie o tym, kto był wczoraj na live lub dzisiaj na moim live'ie, wiecie o tym, że wczoraj Krak się pucował, pucował i co z tego wyszło? Widzowie? Z pucowania? Tracha? Czy Trach dzisiaj się odezwie, bo wiem, że na dzisiejszym live'ie, co było nie dziękuję temu, jakoś się nie kwapił do mnie. Na czacie pisał, wczoraj się tak kwapił, musiał łyknąć, powkurzać się, tego typu. I słuchajcie, no, widzowie, no, fakty faktami, no, widzowie, no. Słuchajcie, widzowie. Wczoraj trak, wczoraj trak się tak pucował i się wypucował. Grzecznie mu tłumaczyłem tego typu, oficjalnie wam przekazałem to, że wiem o tym, że e, prawo jazdy stracił przez swoją ludzką głupotą, chlanie i wsiadł na, do samochodu pod wpływem alkoholu i jego, no wiecie o co chodzi, no. I dlatego stracił prawo jazdy, tego typu nie może odzyskać, to jest pierwszy prymo, drugie prymo. Zastanawialiście się, dlaczego on driftuje na rowerze jedzie. No to też już wiecie. To jest pierwszy prymo. Drugie prymo, yy, trak jest powiązany z kimś, które no... No a to jest długa historia, nie będę tego rozkminiać, widzowie, bo to nie o tym polega, tego typu. Nie na tym polega. Ale słuchajcie, no. Wczoraj trak się za dużo nie popisał. Wiecie o tym dokładnie. Wczoraj się tak pucował. Wymyślał, nie wymyślał, kurwa, aż wiecie, ja to tylko czekałem, kiedy sam się będzie wydawać. I zobaczcie, widzowie. Chłop, stary koń, można powiedzieć, ma swoje lata, jest starszy, o wiele starszy ode mnie, trak.
A zachowuje się jak dzieciak. Tylko dzieciak jest o wiele mądrzejszy od niego. Hmm, to jest fakt. Dlatego widzowie, tak się wczoraj trak pucował, pucował i się wypucował. Sam, sam ciągnął język swój. Tego typu. Tylko widzicie, on twierdzi, że ja taki, bo mnie zna od podszewki i no. No to trochę się przejechał. Widzicie, widzowie? Chciał udowodnić, że mnie zna. Ale chyba się przejechał, bo założyłem, że nie zna mnie. <laughs> I to, i to jego wybiło z rytmu, widzowie, że... Mm, nie wiem, widzowie, powiem wam tak. Dla mnie, widzowie, dla mnie to jest po prostu, mm, jak to się mówi? Chciał trak mnie dopiec mi. Tylko sam sobie dopiekł. Sam osobiście. Wystawiałem się za długi język tego typu. <laughs> I jak to wychodzi? No. Chciał mnie trollować inne rzeczy, a tu się okazało odwrotnie. Ja jeszcze pod koniec live'a, jak już z wami się wczoraj żegnałem, to napisał na czacie, że on wygrał. Hmm. Czy on wygrał? Swoją głupotą? Chyba tak, ale nie ze mną. I dlatego, widzowie, mówię to otwarcie i szczerze, że po prostu wczoraj ciekawy byłem, co tam w trach będzie tego. Kto, kto nie oglądał, to zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie. Tego typu ja wam e, z, podlinkuję ten wczorajszy live. Ten, co ma czterysta coś e, wyświetleń tego typu. Ja wam tam podeślę, kto nie jest w temacie, to po prostu dowiecie się tam z, z dwóch godzin trzydzieści siedem tego, co sobie tam obejrzycie. No bo tak wczoraj się, widzowie, mm, pucował się, tak, próbował jakby no, nie wiem, czy takie jest moje, widzowie, było wrażenie, że już po prostu nie miał jak się zapucować, to kombinował, że Mazda R siedem, R tego już wymyślał. No ja wiem, zdaję sobie sprawę, widzowie, że to próbował zatuszować tą sprawę, no ale wyszło Jak wyszło, no. Słuchajcie, no. Jakby się trak nie pocofał do mnie, bo ona już, o, bo to ty zacząłeś spinkę. Ja ją zacząłem? Czy trak zaczynał na czacie? Hmm, dziwne. Bardzo dziwne, no. Próbował, widzowie, wiecie co? Trak próbował się wybielić. Ale z tego wybielania się wyszło jak? Bardzo chujowo. Świetli swoich kolegów, znajomych. Tak mówiłem wczoraj, że on ma po prostu żal do rodziny swej, rodziców swoich, że po prostu mm, odrzucili jego. Nie wiem. Ja nie, widzowie, ja nie, nie będę tutaj drążyć w te w tematy, które yy, tego, bo to mnie to nie interesuje. Tylko widzicie, widzowie. Tak się pucował trak, widzowie, tak się tak, wiecie, lansował, że co ty, Tiger, mówisz, co ty, ty Tiger, pitolisz. A co wyszło z tego? Co wyszło, widzowie? Że mam rację tego typu. I tak się, widzowie, pucował trak do mnie, o, bo coś takie, ty, ty mnie nie znasz, ja cię znam. I co wyszło z tego? No wyszło jak wyszło. Słuchajcie, no. Chciał być ode mnie trak sprytniejszy, a wyszło co innego. Wyszło to, co wyszło. Widzowie. Przyszło inaczej. Chciał mnie, mi tu dopić na czacie wczorajszym na live, ja wam podeślę linka. A to się okazało, że ja jego upierdoliłem. To wiecie, mi nie zrobił trak przykrości. Po co miałem jego wyzywać, oczerniać? Spokojnie na luzaku. I się jeszcze śmiałem. No widzicie, tak się robi hip-hop, widzowie, tego typu. No ale słuchajcie, no ja powiem tak. Jak rodzina jego odrzuciła, rodzice, rodzina, no to gdzie miał się chować? No chowa się po, wśród takich ludzi jak on. Z takim myśleniem. No. Słuchajcie, no widzowie, no. Znowu się przejechał na mnie. A żeby mu stwierdził wczoraj na czacie, że mnie zna od podszewki, no. To bardzo, bardzo chujowo mnie zna.
Czyli wychodzi na to, że gówno wie. To się wstydzi na ziomkom powiedzieć, przyznać się, że stracił prawo jazdy ze swojej głupoty, z pijaństwa. Że wsiadł za kierownicą pod wpływem alkoholu. Że do, zabrało, za, no, że zabrali mu prawko. I dlatego deptuje na rowerze. Teraz już wiecie. Hmm. Tylko dziwne to, że wam Trak nie powiedział. Tak stwierdził wczoraj Trak, że e, na, że za wykopem jest tego, no jakby był, to by to powiedział. Hmm. No właśnie, to jest właśnie taki problem. Widzę, że trochę tutaj jest zagmatwana sprawa. Już nie miał się do czego widzowie przyczepić. To już się doczepił byle co. Hmm. A, widzowie, widzicie, co się dzieje z człowiekiem, który jest odrzucony od, od strony rodziny, od rodziców, od znajomych, którzy oczy, o, nie muszą przebywać z, z, z nim, a z rozmowy, z tej gadki odczuwa się, że no po prostu taki człowiek jest i się nie zmieni. Jakby się chciał zmienić, to by się dawno zmienił. Korzeń się zmienił, Azbest się zmienił, Mary się zmieniła, ja też się zmieniłem, Kobra też. A dlaczego tak nie chcę? Bo nie chcę, bo musi, to jest wygodniej siedzieć w takim gównie. Bo nie ma koło siebie rodziny, która pomoże. Rodzice kopnęli jego w dupę, koledzy, znajomi. Ma kolegów i koleżanek przy dupasów takich myślenia, jakim on tok myślenia ma. Dlatego ja wam podeślę linka, to sobie obejrzycie, bo to wiecie, inaczej to się widzowie ogląda niż się mówi, no bo mówić to jest co innego, a obejrzeć to jest co innego. Tam zaraz wam podeślę linka do tego i sobie po prostu sami usiądziecie. Tam dwie godziny czterdzieści siedem e, tam trwa, dwie godziny. Widzowie. To, to żebyście dwie godziny poświęcili i odsłuchali sobie, obejrzeli ten film tego typu stream wczorajszy wieczorem, który no dałem wam do przemyślenia tego typu. Zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie, dziękuję, że udostępniacie kanał, bardzo się cieszę, tego typu.
Miłego popołudnia wam życzę. Ja tu przygotowuję obiad łabawym dziewczynom tego typu. A wy widzowie zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie i bądźcie na bieżąco tego typu i życzę wam miłego popołudnia sobotnej tego typu. Widzimy może wieczorkiem tego typu. Trzymajcie się, Bęc.